Dzisiaj zrobimy odgrzewane kotlety. Jest to film, który nagrywałam na jesieni. Robiłam ocet czterech złodziei, siedmiu złodziei, to w zależności od przekazu. Jest to ocet na bazie octu jabłkowego i wielu ziół, które obecnie rosną na polach, na łąkach. Więc możemy teraz zrobić taki ocet i wykorzystać to, co mamy, to, co daje nam natura. Dokładne składniki, jakich użyłam, napiszę Wam w opisie filmu. A teraz wytłumaczę się, dlaczego postanowiłam odnowić ten film. Z tego względu, że przeczytałam ostatnio, iż szef WHO mówi o kolejnej pandemii. Podkreśla, że trzeba się przygotować, a biorąc pod uwagę, że słyszymy coraz częściej o kociej grypie, o ptasiej grypie, która przenosić zaczęła się na ssaki, czyli na razie na koty, to nie pomyśleliście, że jest to pierwszy krok do tego, żeby ktoś coś znów zaczął nam implikować, implementować w nasze organizmy. Po prostu nadarza się okazja, dlaczego by na tym nie zarobić. Ja mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Starałam się przejść ten temat jak najmniej okrężną drogą. Na YouTubie nie można mówić pewnych rzeczy wprost. Może zanim się rozgadam, to powiem Wam, czego użyłam, jakich ziół użyłam do tego octu 4 lub 7 złodziei. Do tego mojego specyfiku użyłam litr octu jabłkowego. Podobno kiedyś był używany ocet winny, teraz częściej jest używany ocet jabłkowy. 2 gramy piołunu, 3 gramy rozmarynu, 3 gramy szałwii, 4 gramy lawendy, 2 gramy cynamonu, 2 gramy goździków, 2 gramy mięty, 2 gramy gałki muszkatołowej, 4-5 ziarenek, nie ziarenek, tylko ząbków czosnku. Wszystkie te zioła, te, które możemy w danym momencie mieć świeże, używamy świeżych. No niestety cynamonu i gałki muszkatołowej bądź goździków świeżych nie mamy, więc tutaj akurat stosujemy suszone. Oczywiście ocet jabłkowy najlepszej jakości, czyli taki ocet, który robimy sami. Film, jak zrobić ocet jabłkowy, jest na moim kanale. Jeśli nie zapomnę, to znajdziecie w opisie link do tego filmu. Być może pierwszy raz spotykacie się z octem 4 lub 7 złodziei. Bardzo często można spotkać takie stwierdzenia, że to nie był ocet 4 złodziei, tylko to był olej 4 lub 7 złodziei. Ja może zrobię też taki olej, bo on jest na pewno bardzo dobry. Natomiast ja uważam, że w chwili, kiedy był ten specyfik wykorzystywany, to jednak był to ocet, ponieważ Był to środek, który służył do dezynfekcji. Natomiast nie wyobrażam sobie na przykład smarować olejem rąk, chociaż płukanie jamy ustnej olejem rzeczywiście miałoby to sens. Ja się nie upieram. W każdym bądź razie ja obecnie robię ocet czterech złodziei. Bardzo możliwe, że na kanale również pojawi się olej czterech złodziei, ale to zobaczymy. Teraz chciałabym Wam opowiedzieć legendę z tym związaną. Podczas epidemii dżumy w Europie ludność opuszczała swoje domostwa. Ludzie opuszczali miasta, uciekając gdzieś na obrzeża bądź uciekając na wieś, ponieważ tam, gdzie były duże skupiska ludzi, ta choroba bardziej się rozprzestrzeniała. Ludzie w panice zabierali tylko takie najbardziej potrzebne rzeczy, a resztę rzeczy zostawiali. I wtedy znaleźli się tacy rabusiowie, którzy plądrowali wszelkiego rodzaju kosztowności, plądrowali domy i oni nie obawiali się tej choroby. A okradali domy nawet osób chorych, bądź nawet osób, które zmarły w tych domach. Jak mówi legenda, w Marsylii straż złapała takich rzezimieszków i podprowadziła ich pod sąd. Rabusiom groziła kara śmierci i sędzia wpadł na pomysł, żeby zapytać ich, dlaczego oni nie zachorowali. Zaproponował im, że jeśli zdradzą tą tajemnicę, to zostaną puszczeni wolno. Oczywiście rabusiom zależało na życiu i podali recepturę właśnie takiego octu czterech złodziei. Receptura z dawnych czasów jest zupełnie inna. Teraz współcześnie została dużo zmodyfikowana. Tych przepisów jest bardzo dużo i jeśli się spotkaliście, to na pewno zauważyliście, że sens octu jest zachowany, czyli robiony jest na bazie octu jabłkowego z dodatkiem ziół, ale te zioła bardzo często się różnią. Są stosowane do tego octu różne zioła i o różnych gramaturach. Ja do tego octu dodaję ostrą papryczkę jeszcze, ale tego w przepisie nie ma. Jest to taka moja inwencja twórcza, z tego względu, że ja po prostu lubię ostre rzeczy. Jeśli już wszystkie zioła rozdrobnimy, to należy zalać je właśnie octem jabłkowym, odstawić na 14 dni i później przecedzić, przefiltrować i mamy świetny ocet czterech złodziei. Wiele osób zapewne powie, to jakaś bzdura.
I ja chciałabym nadmienić, że bzdura nie bzdura, ale jeśli zrobicie sobie taki ocet, to on jest naprawdę pyszny. Można go stosować do sałatek, można go stosować, jeśli uskuteczniacie taką procedurę poranną, tak jak ja, że ja wstając rano zagotowywuję sobie wodę, dodaję do niej, do ciepłej wody już, dodaję łyżkę octu jabłkowego, dodaję łyżkę miodu, wypijam cały kufel półlitrowy, idę na spacer, wracam i dopiero jem śniadanie. To można zamiast takiego czystego octu jabłkowego użyć takiego octu czterech złodziei, który właśnie przygotowałam. Ocet należy przelać po 14 dniach, ale ja zrobiłam ten ocet i po prostu o nim zapomniałam. Teraz minęło już pół roku i chyba nadszedł czas, żeby przelać w końcu ten ocet czterech złodziei. Znalazłam taką bardzo ładną butelkę. Mam lejek i w lejku jest siteczko, żeby zioła nie przedostały się do butelki. Ocet świetnie się nada do moich sałatek. Wszystkie receptury bazujące na occie jabłkowym wpływają pozytywnie na nasz organizm, mają właściwości antyseptyczne. Jeśli używacie octu na czczo, to on ma pobudzający wpływ na układ trawienny, działa przeciwgrzybiczo. Coś mi się tutaj przelało. Ma działanie antybakteryjne, przeciwzapalne, reguluje ciśnienie krwi i prawidłowo wpływa na naszą gospodarkę wodno-elektrolitową. A ten ocet, który ma w składzie piołun, rozmaryn, szałwię, lawendę, cynamon, goździki, miętę, gałkę muszkatołową, czosnek, wzmocni naszą odporność. Ja kiedy zaczęła się choroba C, zrobiłam taki ocet, a że ja zawsze muszę wrzucić jakieś 2 grosze, to podwoiłam gramaturę ziół, nie zwiększając octu, i ten ocet wyszedł mi taki bardzo gęsty. Oczywiście nic się nie zmarnowało, użyłam go do sałatek, był po prostu bardziej intensywny. Taki ocet, jeśli sobie zrobicie, tylko tak bez papryczki, może być używany jako maść taka rozgrzewająca. Można go dodawać, żeby zmiękczyć wodę w kąpieli, by pozbyć się bakterii. Możemy takim octem również robić sobie wcierki we włosy w proporcjach 1 do 5, jakieś pół godziny przed umyciem dla wzmocnienia włosów. Jeśli nie wierzycie w legendę, to biorąc pod uwagę, jaki skład ma ten ocet czterech złodziei, to już na pewno zorientowaliście się, że jest to idealny środek na przeziębienie i idealny środek antyseptyczny. Teraz serdecznie Wam dziękuję. Zapraszam do opisu filmu, zapraszam do komentowania, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dziękuję bardzo.